Szybko zdemontować słupa oświetleniowego. Potrzebuję słupa w innym miejscu, a tutaj po prostu mi przeszkadza. On był tutaj zabetonowany chyba tylko jednym workiem. Proszę. Przód, tył, przód, tył, przód, tył, przód, tył, przód, tył, przód. A, bo ja tu pręty dałem. Ha, żeby się nie wywalił. No i właśnie. Teraz to dopiero będzie roboty. Dobra, i teraz na którą stronę go łamiemy? Chyba tam. Czyli bym go wywalał tu. Kurde, co go wykrzywię, to on się wraca. Tu opalosek z żarową. Kurde. Co go wykrzywię, to mi się wraca słup. Na razie mam opaloska i krzywy słup. Dobra. Walimy go. Walimy słupa na bok, żeby mi się tylko opalosek nie rozwalił. Dobra, od tyłu sobie podejdę. Dobra, słup wywalony. Tak to wygląda. No. Tyle betonu i trzy wbite pręty i się trzyma słupek. Bardzo mocno. I teraz te pręty muszę poodcinać i to przekopać w inne miejsce.